Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z takim małym vlogiem informacyjnym i od razu chciałam przeprosić za światło, bo tu co chwilę słońce wychodzi i zachodzi i po prostu e, będzie się co chwilę zmieniało tutaj u mnie światło zapewne. No ale mniejsza o to. Więc przychodzę do Was z takim małym vlogiem właśnie. E, otóż niedługo wyjeżdżam do Polski i nie będzie mnie prawie cały miesiąc. E, I dlatego też chciałabym Was poinformować, że prawdopodobnie nie będzie mnie na YouTube przez ten czas, bo zaplanowałam masę, masę, masę rzeczy. Mam w planach wyjazd do Warszawy, do mojej przyjaciółki, do chrzestnej Wiktorii. Mam w planach spędzanie tego czasu bardzo aktywnie. Chcę zapisać się na siłownię w moim mieście. No i też myślę, że na YouTube mi po prostu nie starczy czasu, bo chcę też odwiedzić trochę rodziny, więc no nie wiem, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda mi się ponagrywać chociaż kilka dni właśnie w moim rodzinnym mieście i potem tam zmontuję dla Was coś specjalnego właśnie z tego mego wyjazdu, ale zobaczymy właśnie, jak mi, czy mi w ogóle się to uda. Co jeszcze chcę Wam powiedzieć? Chcę Wam powiedzieć, że nie zostawię Was bez filmików. Już kilka filmów nagrałam. Na pewno nie będzie to w tym sensie, że e, nagrałam Wam ileś tam filmów, masę po prostu i będzie się, będą się pojawiały, nie wiem, dwa, trzy filmiki w tygodniu, bo nie jestem w stanie nagrać aż tylu filmów teraz. E, Nagrałam kilka filmików, które Wam e, będę po kolei wrzucać po prostu w listopadzie. E, Mam nadzieję, że też uda mi się jako tako udzielać się w ogóle na YouTube, typu e, komentować Wasze filmy. Na pewno będę wstawiać zdjęcia na Instagram, na Facebook, będę pisać, co tam u mnie słychać. Mam nadzieję, że chociaż ktoś z Was będzie za mną tęsknił, za, <laughs> za moimi filmami. No ale tak jak powiedziałam, jakieś tam filmy będą. I ostatnia rzecz, jaką chcę Wam powiedzieć, jest to zapowiedź rozdania na moim kanale. Planuję właśnie zrobić Wam rozdanie z okazji tysiąca subskrypcji, za co bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję, bo to jest naprawdę niesamowite. Dla mnie się, mi się wydawało w ogóle, że osiągnięcie dwustu subskrypcji to jest już coś. Potem pięćset to już w ogóle był szał, naprawdę. No i ta liczba coraz, coraz była, była coraz większa, a gdy zobaczyłam już tysiąc, to po prostu masakra. Nie wierzyłam w to po prostu, bo robię to tylko i wyłącznie z przyjemności, nie nagrywam z przymusu, nie nagrywam po to, żeby zarabiać na tym, nie nagrywam po to, żeby, nie wiem, nagle mieć jakieś profity z tego wielkie, tylko po prostu nagrywam tylko i wyłącznie dla przyjemności w wolnym czasie. Na pewno, gdy wrócę do pracy, to prawdopodobnie będę musiała zrezygnować z YouTube, no ale zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie z czasem.
No i dobra, tak jak powiedziałam, zapowiedź rozdania. Planuję zrobić Wam rozdanie, ale jeszcze nie jestem pewna kiedy, czy na początku grudnia, czy jakoś pod koniec listopada może mi się uda już zrobić, zobaczymy. Chciałam właśnie zrobić Wam taki mały prezencik na święta. Na pewno nie będzie to duże rozdanie, bo tak jak Wam mówiłam wcześniej, jesteśmy teraz na takim etapie, że musimy trochę zaoszczędzić pieniążków. Poza tym, jak wiecie, zawsze rozdania robię sama, zawsze to są rozdania z moich własnych pieniędzy, raczej z pieniędzy mojego chłopaka, bo to on pracuje, jak wiecie. Więc te rozdania też nie mogą być wielkie, no bo, no bo nie mam na tyle pieniędzy. I tyle. Więc mam nadzieję, że to rozdanie Wam się spodoba. Tak jak powiedziałam, śledźcie koniecznie mój kanał, wtedy będziecie wiedzieć, kiedy to rozdanie się pojawi. Na pewno poinformuję też Was na Instagramie i na Facebooku. No i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o ten vlog informacyjny. Mam nadzieję, że nie wyszedł za długi, bo się rozgadałam trochę. Tak więc e, mam nadzieję, że e, będziecie śledzić dalej mój kanał, będziecie czekać na rozdanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaki! Pa, pa!